Cudowny lek na serce w 100% skuteczny, nie mający żadnych skutków ubocznych, Miserikordyna. Aby ją kupić, nie trzeba recepty ani wizyty w aptece. Choć na pomysł rozpowszechniania Miserikordyny wpadli klerycy z gdańskiego seminarium, to jej właściwości uzdrawiające ciało i duszę znane są od wieków.
Małe pudełko przypominające opakowanie leku. W środku koronka do Bożego Miłosierdzia, wizerunek Jezusa Miłosiernego z orędziem przekazanym świętej siostrze Faustynie oraz instrukcja, jak odmawiać modlitwę. Miserikordyna, lek ku pokrzepieniu serc. Jeden z ulubionych leków Ojca Świętego Franciszka, mówi ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, metropolita gdański.
Zainteresował ten lek Ojca Świętego Franciszka. W czasie audiencji, podchodząc do Ojca Świętego, proszę o błogosławieństwo dla seminarium gdańskiego, między innymi tego, który wynalazło ten lek na serce. A si, Ojciec Święty podniósł ręce i woła: Conosco, znam. Okazuje się, że to dzięki także nie tylko naszemu alumnowi, który sam powie, który to wynalazł, ale księdzu arcybiskupowi Konradowi Krajewskiemu, który pokazał Ojcu Świętemu ten lek i Ojciec Święty zareagował natychmiast. Stampiamo 20.000. Wydrukujemy 20 tysięcy i gwardziści szwajcarscy rozdadzą na placu Świętego Piotra.
Na pomysł podkreślenia uzdrawiającego wpływu modlitwy do Miłosierdzia Bożego wpadli klerycy z Gdańskiego Seminarium Duchownego, zwłaszcza diakon Błażej Kwiatkowski, który skończył farmację.
2 lata temu organizowaliśmy w seminarium spotkanie modlitewne dla młodzieży i potrzebowaliśmy jakiegoś upominku, jakiegoś prezentu dla młodzieży i w ten sposób jeden z kapłanów, ksiądz Jan, podsunął pomysł, aby może to było coś w formie leku. I połączyliśmy lek z koronką do Bożego Miłosierdzia.
Skuteczność duchowego leku modlitwy jest gwarantowana Bożym Słowem, podkreśla rektor Gdańskiego Seminarium Duchownego ksiądz dr Grzegorz Szamocki.
Miłosierdzia każdy oczywiście potrzebuje i chodziło o tym, aby młodym również o tym przypomnieć, że jest Jezus, który chce im okazać swoją miłość w ich życiu, w ich dorastaniu, dojrzewaniu i wkraczaniu w wiek dorosły.
Na pudełku Mizerykordyny jest napisane, że zawiera 59 granulek dosercowych. Nie są to jednak tabletki, lecz paciorki różańca, które trafiają prosto do serca.
Jest to pomyślane w taki sposób, że można wręczyć takie opakowanie osobie, która nic nie wie o Bożym Miłosierdziu, która nie wie, jak odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia, która nie słyszała nic o historii obrazu Jezusa Miłosiernego.
Można jej takiej osobie wręczyć to opakowanie i ona w środku znajdzie wszystkie potrzebne informacje do tego, aby pomodlić się koronką do Bożego Miłosierdzia.
Zainteresowanie Miserikordyną rośnie bardzo szybko. Już teraz zapowiadany jest dodruk następnej partii kilkudziesięciu tysięcy opakowań.